Mężczyzna rządzi.
Zapytaj jeszcze tam pani Danusi, co jeszcze mężczyźni robią, co, co myśli na temat mężczyzn. Mężczyzna to?
No, przychodzi mi, że mężczyzna może gwałcić, może brać swoją kobietę wtedy, kiedy on ma potrzebę.
Czy to się też wiąże z tym obowiązkiem małżeńskim, który nam katolicyzm narzuca?
Tak, tak. Kobieta nie może tutaj się przeciwstawiać mężczyźnie.
Mhm. A zobacz, że kobieta nie ma głosu.
Mhm. Tak. Przyszło mi taki obraz, jak to powiedziałaś, Edytka, no tej kobiety muzułmańskiej, że ma tylko oczy, no nie?
Mhm.
Czyli że cała jest zakryta, może tylko patrzeć i żeby widziała, co mężczyzna jej każe robić.
No.
Tak mi się to pokazało.
Okej. Dobra, a weź zobacz, czy to nie jest jakieś wcielenie. Idź za tym.
No, zobaczyłam na dworze u sułtana taką kobietę właśnie taką, wiesz, cały czas pochyloną y, przez jakby całe życie, tak, aż do takiej starości, gdzie cały czas y, nawet idzie tyłem, przodem do pana i taka jest bardzo pochylona.
Dobra, idźmy tam. Oj, aż mnie dreszcze przeszły. Zobacz, czy to jest pani Danusia w tym wcieleniu.
Tak. I ona, ona jest tutaj, wiesz, przez tą, tą, tą nie, burkę, tak, przez całe to ubranie jest niewidoczna.
Mhm. Worka.
Kobieta ma być niewidoczna.
Mhm. Dobra. Sprawdź mi tam, proszę, jak, y, zobacz, czy ten jej mąż, czy on jest dla niej dobry, czy to ty, chodzi mi o taki kontekst, czy to jest dobry człowiek, który jest z nią w małżeństwie, ale przez to, że są w takiej religii, w takim kraju, więc trzeba te tradycje jakoś tam szanować i trzeba według nich żyć, czy jest to kat, który wykorzystuje swoją pozycję w tym małżeństwie?
Ja nie widzę tego jako małżeństwa.
Okej. Okej, to jeszcze inaczej.
Przyszło do mnie, że została porwana, że jest tu jego sługą.
Mhm. Mhm.
Nie widzę tego jako takiej przemocy w stosunku do niej, wiesz, takiej bardzo drastycznej, tylko po prostu, no, przepraszam, no ale to jest takie trochę, takie, no to jest śmieć, no ona ma robić wszystko to, co on sobie życzy, no to, to on się nie będzie tak tracił swojego czasu, energii, zasobów na to, żeby tam się nad nią jakby pochylać.
Fizycznej? Mhm. Pomiatają. Mhm, rozumiem, okej. Powiedziałeś, że została porwana.
Mhm.
Cofnij mi się na linii czasu do tego momentu, do tej sytuacji, kiedy ona została porwana. Co tam się wydarzyło?
Na razie przychodzi mi cztero, jak miała cztery lata.
Mhm. No to cofnij się jeszcze wcześniej, jak ona była z rodzicami.
Wiesz co, oni popadli w jakąś biedę, tak mi przychodzi. Ten tata nie jest zbyt przyjemny.
Mhm.
Mm. I przychodzi mi coś takiego, że no, przez te kłopoty finansowe on jakby pozwolił na to, tak z jednej strony, no taki chyba ją sprzedał. Jeszcze daj mi chwileczkę, dobrze?
Mhm. No, no, wejdź sobie w to na spokojnie i sobie tam złap ten moment, właśnie co tam się tak naprawdę wydarza. Mhm.
To jest tak, że z poziomu tej mamy, mama wiedziała, że ona została porwana, a z poziomu tata on na to przyzwolił, ale mama o tym nie wiedziała.
Mhm. Aha, okej. Dobrze, a sprawdź mi, ym, czy tato ją właśnie za te długi, w które on popadł, czy on ją wtedy sprzedał za te długi?
Przychodzi mi, że sprze- sprzedał ją za spokój.
No to czyli za spłacenie długów. Okej, a jakbyś mi mogła przewinąć jeszcze w tył, yy, znajdź mi tą sytuację, dlaczego on popadł w te długi? Co tam się wydarzyło?
Prowadził jakiś hulaszczy tryb życia, nie szanował kobiet i był takim, przychodzi mi słowo, pędrakiem.
Okej, <laughs> dobra. Dobrze, wiesz co, zrobimy sobie tak. Bo tutaj on to po prostu to jest taka osoba, ym, myślałam, że to był jakiś przypadek, że po prostu jakieś pieniądze gdzieś tam się rozeszły w interesach, ale to tak, no, no, to musimy ich teraz stamtąd y, uwolnić.
Taki hulaka.
Ja bym chciała, żeby w momencie, jak on właśnie jest gdzieś tam na swoich imprezach, nie ma go w domu, gdzieś sobie zabalował dłużej, to w tym momencie ja bym chciała, żebyś weszła tam jako takiego ducha dżina, weź się zamień i objaw się tej mamie. Zobacz, czy tam ona jest tą małą dziewczynką. Chciałabym, żebyś się pokazała właśnie, jak one są we dwie.
To jeszcze pokazuje mi się, że pani Danusia jest wtedy takim jeszcze niemowlakiem.
Mhm.
Ta mama jest trochę przerażona tym, co się dzieje, w sensie właśnie, że, on, że ten mąż sobie gdzieś tam poszedł na imprezę, ona została sama.
Mhm. Okej. I teraz tak. Pokaż im się tam i pokaż jej, gdzie ten jej mąż schował pieniądze wszystkie, złoto, kosztowności. Niech ona teraz weźmie te złoto, kosztowności, ma okazję, żeby uratować siebie i swoją córkę. Możesz jej pokazać w tym momencie, co się stanie, że on tą dziewczynkę sprzeda. Na raz, dwa, trzy. Pokaż jej tylko ten moment i jaka jest jej decyzja.
Zabiera to złoto.
Mhm.
I ma jakiegoś takiego przyjaciela, w sensie nie kochanka, tylko kogoś takiego bliskiego, dobrego koło niej, który pomaga jej z tego domu uciec z tym dzieckiem.
Super, dobrze. Z, z, um, pięć lat później pójdź, y, znajdź je, gdzie one są, co one robią.
Pokazuje mi się jakaś oaza, że są szczęśliwe. Jest ten przyjaciel przy tej mamie, ale tam już jest taki bardzo przyjemny klimat.
Okej, jest dobrze. Super, dobrze. Zamknij proszę tą przestrzeń.